The recognized symbol of excellence in sports entertainment.
Witamy Państwa na WTF, nazywam się Black Steve.
A ja jestem White Austin, w ringu są już Amol i Matt Angel. Zobaczmy, który z nich wygra.
Pamiętamy, że przez głupi zakład Amola Matt przegrał swoją szansę na pas Stanów Zjednoczonych.
Nie tylko przez niego, przegrał również przez Charlesa Crusoe, który sędziował wtedy tamten mecz.
Na całe szczęście Charles już tu nie pracuje. No ale tak, zobaczmy, który z nich wygra. I czas rozpocząć pierwszą walkę na dzisiejszym WTF, a przy tej okazji witam się z Państwem profesor zapasów i Micho.
Tizek!
No i tak widzimy, że od razu Amol został Irish whipowany do narożnika, bo właśnie widzimy starcie Matta Angela kontra Amol. Miejmy nadzieję, że tą walkę sędziuje o wiele lepszy sędzia niż Charles Crusoe i tym razem no Matt Angel będzie miał prawo wygrać tą walkę, no bo pamiętajmy ostatnią walkę właśnie, była to walka z dyskwalifikacjami, a Amol użył tylu nieczystych zagrań, że no to się nie mieści po prostu w głowie. No ale tak, teraz Matt Angel wykonał springboard dropkick, teraz przepina Amola i mamy no tylko jeden, no jednak to jest Amol, wiemy, że to jest słaba gwiazda, ale widzimy jednak, że po dropkicku Matt Angel nie wygra. Teraz dostał zabójczą kombinację ciosów od Amola i Amol wykonał headbutt, no nie wiem, jak on w ogóle, o no nie, znowu zaatakował jaja, no typowy Amol. On, nie wiem, czy jego ataki skupiają się właśnie na osłabianiu jaj, no mało by brakowało, a może by jeszcze wymyślił jakiś submission, ciągnięcie za jaja, może Matt Angel by odklepał, myślę, że jedynie tak mógłby Amol wygrać, ale myślę, że aż do takiego czegoś się nie posunie. Mieliśmy super kick i mamy próbę przypięcia i czy będzie, czy mamy 1-2, no i już jest 2. No jak myślisz, Tizek, czy ta walka zakończy się tak szybko?
No, nie wiem czy, ale po tym, jaki Matt Angel jest zdenerwowany, myślę, że to może się niedługo zakończyć. No ale widzimy teraz, że niestety Amol dominuje i wykonał headbutt w kręgosłup Matta Angela. Taka trochę akcja samobójcza, uderzył czaszką w jego kręgosłup. No ja wiem, że kręgosłup jest twardym orzechem do zgryzienia. No i teraz jeszcze zrobił taki Amol typowy wózek na Macie Angelu, taki z zapasów, za który dostałby 2 punkty. No i teraz widzimy już, że no oczywiście co mógł zrobić Amol? Po prostu no zjadł przed meczem coś, co mu zaszkodziło, no i niestety jakaś dziwna wydzielina poleciała z jego ust prosto w Matta Angela. Teraz jeszcze wykonał ten przedziwny submission, pociągnął Matta Angela za jaja, wykręcił mu to i owo, no i teraz przypina go, no i czy to będzie 3? No sprawdźmy, jest 1-2, ale Matt Angel nadal się nie poddaje, no i widzimy, że obydwaj są już na nogach. Matt się Zdenerwował na Amola, od razu podciął go low kickiem, gdy właśnie Amol odbił się od lin, no i od razu wykonał mu hurricanranę, no bez przypięcia. Tego nauczył go zapewne jego przyjaciel, oczywiście mowa tutaj o Klaunie Pedrze. No i teraz już Matt Angel wchodzi na narożnik i wykonuje Fallen Angel i trafi. No i czy to będzie 3? Sprawdźmy to. Widzimy, że Matt Angel przechodzi do próby przypięcia. Jest przypięcie, jest 1, 2 i 3. Matt Angel pokazuje, że to nie jego wina, że przegrał z Amolem, lecz to była wina sędziego.
Wow, Austin, Matt wygrał.
To prawda, Steve, ale po co mu teraz mikrofon?
Nie wiem, Austin, zobaczmy.
Dobra, słuchajcie wszyscy. Wiem, że nie powinienem tego mówić, bo mogą mnie za to zawiesić. No ale tym, że wygrałem tą walkę, udowodniłem, że jestem lepszy niż to, co leży tutaj pod moimi nogami. Czyli Amol. Jestem lepszy niż każdy z innych zawodników, tych, których nie dopuszczają do głównych walk, do walk wieczoru na pay-per-view. Od Amola, od innych Gregorych i PTC. To, że nie jestem zawodnikiem jak Bill Conan czy może Kapral Arnold, nie znaczy, że nie powinienem brać udziału w walkach wieczoru. Wszyscy z wyższej półki traktują mnie jak gówno. Wchodzą we mnie, później wycierają o wycieraczkę i wchodzą na ring, a o mnie w ogóle zapominają. Może WTF doceni mnie dopiero gdy zawalczę na pay-per-view, ale jeżeli oni nie dadzą mi na to szansy, to stąd odejdę. Może w innych organizacjach docenią moje prawdziwe umiejętności, to jakim jestem high flyerem i doskonałym zawodnikiem. Ale wiecie czemu nie zawalczyłem o pas mistrzowski USA na Reborn in Chamber? Tu nie chodzi o jakiegoś głupiego sędziego, czy o zakład z jakimś przebrzydłym Amolem, tylko o pewną sytuację na zapleczu. Wiecie... Tak?
Mam dla ciebie dobrą wiadomość, BJ.
Niech zgadnę. Na następnym pay-per-view Last Call zawalczę z Kapralem o pas WTF.
To, że możesz już walczyć o pasy, nie znaczy, że dam ci taką walkę o pas bez niczego.
Dobra, kogo mam pokonać? A tak w ogóle, to co zrobiłeś ze swoim gorylem? Skończyły ci się banany?
Jeśli cię to tak interesuje, kontrakt Wladimira jako ochroniarza skończył się. I po tym, jak mnie zawiódł na Reborn in Chamber, nie zamierzam mu przedłużyć tego kontraktu. No ale tak, dziś walką wieczoru będzie starcie o miano pretendenta do walki o pas WTF na Last Call, czyli naszym nowym pay-per-view.
Dobra, przejdźmy do rzeczy. Z kim mam walczyć o to miejsce?
Słuchaj, to, że raz wygrałeś ze mną, nie znaczy, że możesz mnie traktować jak kolegę. Jestem twoim szefem. I słuchaj, gdyby to tylko ode mnie zależało, zwolniłbym cię już dawno temu. Ale widocznie publika cię lubi na tyle, że zasługujesz na walkę o pas.
Przepraszam, szefie, co?
Zasługujesz na walkę o pas.
Super, to powiesz mi w końcu...
Ty kontra Bill Conan w walce bez dyskwalifikacji.
Brzmi świetnie. Dobra, spadam, szefunciu.
Poczekaj, BJ, poczekaj. Trzymaj to.
Co to? Bilet na koncert? Hej!
Co?
Przecież umawialiśmy się, że jak wygram, to nie muszę iść na hipnozę, żeby zapomnieć, kim tak naprawdę jesteś. Podpisywałem nawet kontrakt.
Trzeba było go przeczytać, zanim go podpisałeś, geniuszu.
Więc co, mam iść do hipnoterapeuty?
Tak, za tydzień czeka cię pierwsza wizyta.
Ale wiesz, że hipnoza to taki jeden wielki pic.
Zobaczymy, BJ, zobaczymy. A teraz wynoś się stąd! Nie ma szans, że pokona Billa w walce bez dyskwalifikacji. Tu Hearthstone, ze mną są nowi mistrzowie tag team, Fragresowie. Więc jak się trzymacie? Czy klątwa szamana was podzieliła, od kiedy macie te przeklęte pasy?
Stone, te pasy zbliżył nas jeszcze bardziej niż kiedykolwiek. I wszystkie te plotki, że to niby mój syn, Fraggles Junior, nie spisał się w tamtej walce i wygraliśmy tylko o włos, to nieprawda. Walczyliśmy na równi i wygraliśmy uczciwie.
Dobrze, a co ty, Junior, powiesz o całej tej klątwie? Stone!
<clears throat> Synu?
Panie Stone, jestem bardzo dumny z tego, że wygraliśmy i chciałbym podziękować mojej mamie, pani Fragresowej. Mamo, kocham cię. A co do klątwy, to ona od początku wydawała mi się jakaś sztuczna. I może jestem słabszym ogniwem w naszym tag teamie?
Synu, nie mów tak.
Dobrze, ojcze, zatem to mój ojciec jest słabym ogniwem w naszym tag teamie.
Hej, młody, spokojnie. To, że jesteś teraz mistrzem, nie znaczy, że musisz się wywyższać. Chyba nie chcemy skończyć tak, jak mówił szaman, tak?
Ale ojcze, mówiłeś, że ta klątwa jest fałszywa.
No bo jest.
Dziękuję za wywiad, życzę wam udanych sukcesów i obronienia pasów tag teamowych w walce rewanżowej z Szamanem i Samoą Zulu.
A! Moja klątwa jest fałszywa.
Tak, dzikusie jeden.
Junior, z szacunkiem, daj rozmawiać dorosłym, okej?
Ale ojcze, ja mam skończone 18 lat.
Powinieneś powiedzieć coś takiego. <clears throat> Szaman, twoja klątwa jest tak prawdziwa jak cycki Mercedes. Że co?
Ale mu dogadałeś, ojcze.
Się wie, synu.
Klątwa fałszywa?
Nie.
Nie?
Nie. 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 Klątwa działa. Tylko oni jeszcze o tym nie wiedzą.
Klątwa!
Dobra, podsumujmy to. Czy ja dobrze zrozumiałem? Nie wiesz, gdzie jest mój motor, ale podejrzewasz kogoś z wrestlerów o jego kradzież, tak?
Tak.
I podejrzewasz jakiegoś wrestlera, ale nie masz pojęcia, który konkretnie to zrobił, tak?
Tak.
I myślisz, że niedługo porywacz zażąda okupu?
Tak?
Dobra, to oznacza, że detektyw Harley Harry rozpoczyna śledztwo. Komu by tu wpierdolić? Hej, ty też to widziałeś?
Ale co?
No jakby ktoś nas podsłuchiwał.
Może weź sobie wolny, Harley, i odpocznij trochę.
Tak, tak. I wtedy Buba włożył do mordy aż 5 cheeseburgerów. Hej, parówy. Parówka? Gdzie?
Nigdzie, Buba. On nas obraził.
Hej!
Czego chcesz?
Nie widzieliście kogoś, kto wyglądał podejrzanie i przechodził tutaj niedawno?
<clears throat> Nie.
A ty, czarny pasztecie? Pasztet? Gdzie? Nigdzie. Gadaj, czy kogoś tu widziałeś, albo następną kanapką, jaką zjesz, będzie kanapka z mojej pięści. Hej!
No pięknie, widzisz, co narobiłeś?
<laughs>
Przeproś go.
Przepraszam. Co? Przepraszam. Co? On w ogóle wie, co to znaczy? Jak mi powiesz, to dam ci Maxi Burgera. Buba widział pojedzanego faceta. Tak? A którędy szedł? Tam. Nie tam. A może tam? Maxi Burger? Tam, na pewno tam. Na pewno tam. A teraz burgerek dla Buby. Później.
Strata jego ukochanego motoru wpłynęła bardzo źle na jego psychikę. A i przy okazji, Buba, to wiesz, że listonosz nie jest podejrzanym facetem?
Nie jest? Gdzie jesteś, złodzieju jebany? Jak cię tylko dorwę, to ci nogi z dupy powyrywam i wsadzę w odbyt, a nas... O kurwa! Pierdolę, biorę wolne.
The recognized symbol of excellence in sports entertainment.
I czas rozpocząć drugą walkę na dzisiejszym WTF. Crowbar Gary, mistrz Stanów Zjednoczonych, nowy mistrz Stanów Zjednoczonych kontra Mysterion. No i tak, widzimy, że Mysterion zdominował Crowbar Gary'ego, teraz wykonał na nim clothesline. Ten jest za ringiem, no i od razu Mysterion nie mógł tego nie wykorzystać, wykonał no taki, nie wiem, co to było, chyba taki crossbody z trzeciej liny. Teraz kolejny raz wchodzi na linę i wykonuje taki suicide dive, no niestety chybił, bądź Crowbar Gary to skontrował i po prostu się odsunął, ale mało brakowało, a Mysterion by trafił. No i teraz wykonuje Crowbar Gary taki gore bomb.
Na właśnie naszym Mysterionie. No była to przepotężna akcja jeszcze za ringiem, to na pewno musiało go zaboleć. Teraz chyba obydwaj wracają do ringu, ale widzimy, że nie. Jeszcze Crowbar Gary chciał wykonać leg drop, ale niestety Mysterion był za szybki. I teraz jeszcze Mysterion wykonał Hurricanrana, no i pokazuje, że dominuje w tym meczu, co jest no dziwne, bo wiemy, że to jest pierwsza walka właściwie Crowbara Gary'ego jako mistrza Stanów Zjednoczonych. No ten pas powinien mu dodać jakieś werwy, jakieś super siły, a tu widzimy, że jest po prostu obijany przez Mysteriona. Teraz mieliśmy Enzuigiri w narożniku, Mysterion wchodzi na narożnik, no ale niestety Crowbar Gary okazał się być szybszy tym razem i wykonał przepotężny breakaway overhead suplex z trzeciej liny z narożnika. Teraz chciał coś zrobić Mysterionowi, jednak ten go skontrował, widzimy, że odbija się liny, no i nie, a myślałem, że już będzie kombinacja Crowbara Gary'ego, jednak on wykonał taki suplex wejścia pod rękę, no i już dobiera się do jaj Mysteriona, no czemu on gra nieczyście, to ja nie wiem, no widzimy, że ma przewagę siłową, mógłby to jakoś wykorzystać, a nie zniżać się do takich nieczystych akcji jak Amol. Teraz jeszcze pokazuje przed twarzą Mysteriona, że po prostu będzie buba, jak to Keyboard Buba pokazuje. <clears throat> No i od razu wykonuje mu potrójny German Suplex, no i niestety trafił i czy to zakończy tą walkę? No sprawdźmy, nie było jeszcze kombinacji. Ja myślę, że Mysterion jest jeszcze na tyle twardy, żeby to wytrzymać. No i tak, mieliśmy no zaledwie jeden, teraz Mysterion bardzo mądrze wyrolował się za ring i co on teraz robi? Widzimy, że sprowadził Crowbara Gary'ego też za ring, no i walka właśnie, a myślałem, że tam się przeniesie, a to jednak Mysterion pomyślał trochę, teraz Crowbar Gary wstaje, Mysterion odbija się od liny i skacze na niego kolejnym takim crossbody. No i teraz pokazuje, że dominuje.
I co teraz zrobi Mysterion? Widzimy, że podnosi Crowbara Gary'ego od razu, wykonuje mu swoją akcję firmową, czyli ten moonsault z przeciwnikiem. Wyrzucił go na tą, no, podłogę otaczającą ring, tylko otoczoną lekką jakąś tam gumą czy czymś. Jeszcze wykonał mu moonsault, później z narożnika wrócił na ring, skoczył z narożnika za ring. To była nieprawdopodobna akcja, no ale teraz już Mysterion odbił się od lin, no i to wykorzystał Crowbar Gary, od razu wykonał swój Spinebuster, teraz jeszcze oczywiście te nieczyste nadepnięcia swojego przeciwnika. No i co teraz zrobi? Widzimy, że przechodzi do swojej zabójczej kombinacji. Mamy uderzenie z kolana w nos, no i od razu neckbreaker teraz jeszcze wchodzi na narożnik i czy ta akcja mu się uda? Sprawdźmy to, widzimy, że skacze, no ale Mysterion jest jednakowoż dla Crowbara Gary'ego za szybki i zdołał mu uciec. Teraz jeszcze wykonuje mu swój flipping pile driver, bardzo potężna akcja. No myślę, że tej akcji powinni zakazać, bo nią można zabić, no ale widzimy teraz, że właśnie Mysterion chciał skoczyć, no ale Crowbar był za szybki, pociągnął go za nogi, ten uderzył głową o krawędź ringu. No i teraz już jest w ringu na Crowbar Gary, no coś próbuje zrobić, widzimy, że złapał on właśnie Mysteriona, od razu kopnął go big bootem w głowę, teraz jeszcze wrócił do ringu, no i co on zrobi? Widzimy, że wchodzi na narożnik i wykonuje elbow drop po raz kolejny, czy tym razem trafi? Oczywiście trafił tą akcję, no i od razu podnosi on swojego przeciwnika Mysteriona i pokazuje, że to on tutaj dominuje, że on jest mistrzem Stanów Zjednoczonych. Widzimy, że skończył właśnie to pokazywać, no i od razu przechodzi do łomu, ale czy ta akcja mu się uda? No niestety, widzimy, że Mysterion nie miał najmniejszych szans na skontrowanie tej akcji. No i od razu Crowbar przeszedł do próby przypięcia. Mamy 1, 2 i 3. Crowbar Gary zwycięża swój pierwszy pojedynek jako mistrz Stanów Zjednoczonych.
Wow, Austin.
To prawda, Steve. Crowbar Gary wygrał swoją pierwszą walkę jako mistrz Stanów Zjednoczonych.
A przed nami walka wieczoru Blackjack kontra Bill Conan w walce bez dyskwalifikacji i zwycięzca tego starcia zawalczy z Kapralem Arnoldem o pas WTF na następnym pay-per-view Last Call.
Zobaczmy, który z nich to wygra.
I see a red door and I want it painted black. No colors anymore, I want them to turn black. I see the girls walk by dressed in their summer clothes. I have to turn my head until my darkness goes. I see a line of cars and they're all painted black. With flowers and my love both never to come back. I see people turn their heads and quickly look away.
I czas rozpocząć długo oczekiwaną walkę wieczoru. Blackjack kontra Bill Conan w starciu bez dyskwalifikacji. Widzimy, że obydwaj weszli w starcie siłowe, z którego zwycięstwo nie wyszedł nikt. No widać, że obydwaj są bardzo zdeterminowani i żaden z nich nie jest na tyle silny, żeby po prostu wygrać starcie siłowe. Mieliśmy <clears throat> Big Boot od Blackjacka, teraz mieliśmy kolejne starcie siłowe, z którego znowu nikt nie wyszedł. Mieliśmy shoulder block od Billa Conana, no i nadepnięcie na twarz nieczyste. No i teraz Bill Conan pokazuje jakąś, nie wiem, co on pokazuje, jakieś serce może, nie wiem, dziwną rzecz pokazywał, która na pewno miała pokazać publiczności, że on dominuje. Teraz mieliśmy starcie siłowe i Bill Conan wykonał tym razem biodro. No, może to starcie w końcu przerodzi się w coś mocniejszego niż same takie starcie siłowe. Teraz mieliśmy single, nie, właściwie to był po prostu jakiś spinebuster zmodyfikowany przez Blackjacka, taki typowy blackjackowski, że tak powiem, spinebuster. Teraz jeszcze Blackjack złamał rękę Billowi Conanowi, oczywiście w przenośni. Teraz Bill Conan złamał za to w podzięce Blackjackowi plecy backbreakerem. No i teraz znowu jakby patrzą na siebie i okazał się tym razem szybszy Bill Conan i wykonał neckbreaker na Blackjacku. Teraz wchodzi na narożnik, no i jaką akcję szykuje dla Blackjacka. Widzimy, że wykonał, no nie wiem, co to było, to był taki, nie wiem, leg drop, bulldog, można by to tak nazwać, ale na początku to bardzo dziwnie wyglądało, nie wiedziałem, czy to miał być missile dropkick, czy elbow drop. No i tak było przypięcie, było zaledwie chyba jeden. No wiemy, że oni bardzo chcą zawalczyć o ten pas, który aktualnie ma Kapral Arnold i właśnie jest mistrzem WTF i to dla nich by wiele znaczyło. Pamiętamy, że Bill Conan był już raz mistrzem WTF i niestety stracił ten pas na rzecz kontuzji, którą właśnie dostał przez Blackjacka. I przez to właśnie, że atakował mu nogi. No i co Blackjack przed chwilą zrobił? Widzimy, że już atakuje nogi. No czyżby szykował jako akcję kończącą dla tego meczu czwórkę? No jak myślisz, Teaser?
Wiesz co, Miczo, wszystko może się tutaj zdarzyć, ponieważ to są dwaj, można powiedzieć, tytani, którzy spędzili już w ringu dobre parę miesięcy, no. Od kiedy zaczął się WTF, to będzie już jakieś, nie wiem, 8 miesięcy chyba, czy coś w tym stylu, no ale widzimy już, że teraz Blackjack chciał wykonać chyba Spear, czy może Big Boot na Billu Conanie, no ale ten go skontrował, teraz Bill odbił się od linii, no i od razu natrafił na Tilt-A-Whirl Backbreaker od Blackjacka, który od razu przypina go po tej akcji, no ale wątpię, żeby to się tak zakończyło, mamy jeden, no <laughs> zaledwie jeden. Ten sędzia, no, następnik Charlesa Cruza widać, że jest dużo lepszy, no ale widzimy teraz już, że Blackjack wygrał to starcie siłowe z Billem Conanem, od razu wykonał mu podbródkowy. No i teraz już zabiera się, żeby znowu zniszczyć mu to jego kolano, które było już wcześniej kontuzjowane, no ale widzimy teraz, że obrócił go, no i od razu zapina mu, no, camel clutch, no wątpię, żeby tą akcją wygrał, to jest w końcu finisher, no, Abdullah Osama, a nie jakiegoś tam Blackjacka, no ale widzimy teraz, że Bill Conan uwolnił się z tej akcji, wykonując taki, można trochę powiedzieć, jakby back suplex, taki back body drop może, coś w tym stylu, takie połączenie tych dwóch akcji. No i teraz już widzimy, że Bill Conan przechodzi do Spinebustera, swojego klasycznego Spinebustera oczywiście Napluł na Blackjacka, przecież już za dużo miał tej śliny w twarzy, żeby wytrzymać, no ale teraz skacze z narożnika, wykonując elbow drop Bill Conan. Teraz jeszcze postanowił, że przypnie Billa Conana, no i tak, ojeja, nie Billa Conana. Właśnie, przypiął on Blackjacka, tu mi się lekko pomyliło, no ale teraz widzimy, że Blackjack już odzyskuje kontrolę, wykonał back body drop na Bill Conanie, no i pokazuje teraz, że dominuje. Widzimy, że odbija się od lin i czyżby wykonał spear? Tak, Bill Conan się tego nie spodziewał i natrafił na spear od Blackjacka, który teraz postanowił, że go przypnie, z jeden, no nawet nie było dwóch, no to było dość dziwne, no myślałem, że po takiej akcji już będzie dwa, no ale teraz mamy już próbę Jackhammeru, no ale Bill Conan to kontruje, wykonując snap suplex, no i teraz już podchodzi do Blackjacka, chce, żeby ten wstał i co dla niego przygotuje, czyżby to była akcja kończąca, widzimy, że łapie go i chce nim już rzucić, czyli byłby to Conan Breaker, no ale ten go skontrował Blackjack, no i teraz niestety natrafił na side effect od Billa Conana. No ale Bill Conan przeszedł do próby przypięcia, no i to myślę, że o, jeszcze nie było trzech, no nieprawdopodobne. To starcie zmienia się cały czas. Raz dominuje Blackjack, raz Bill Conan, no ale teraz już Bill Conan wylądował na trzeciej linie. Od razu skontrował Blackjacka, no i skacze on z trzeciej linii, wykonując dropkick, missile dropkick na Blackjacku od Billa Conana. Ten z chorą nogą skacze z narożnika jak taka żaba, no i teraz jeszcze chciał, żeby Blackjack wstał, no chciał mu wykonać znowu Spinebuster, ale ten go skontrował błyskawicznym DDT z wyskoku, no i teraz jeszcze przechodzi do jakiegoś supleksu, no i co to będzie? Widzimy, że wyniósł go, no i jest to zwyczajny suplex, ale no może taki niezwyczajny, niespotykany, bo od razu z przypięciem, no i mamy 1, 2, no i zaledwie 2.
No i tak, zobaczymy, kto wygra to starcie. No jak już mówiłeś, Tizek, to sytuacja w tym starciu zmienia się jak w kalejdoskopie. Teraz mamy przepotężny clothesline od Billa Conana. Żeby wykonać ten clothesline, musiał zrobić jeszcze obrót. No było to przepotężne, teraz pokazuje, że dominuje. No i czyżby szykował się Conan Breaker? Widzimy, że tak, ale czy mu się to uda ta akcja? Widzimy, że tak. No to starcie może się zakończyć w tej chwili, ale sprawdźmy to, no. Miejmy nadzieję, że Blackjack się podniesie. Mamy przypięcie, jest 1, 2 i czy będzie 3? No niestety nie. Bardzo dobrze, ale no myślę, że też jedna akcja na Billu Conanie to będzie za mało. No ale sprawdźmy to. Mieliśmy podcięcie od Blackjacka i od razu on zapina czwórkę. No wiemy, że już trochę zaatakował nogi Billa Conana i czy Bill Conan odklepie? No zaraz zobaczymy. Wiemy, że on też nie jest z tych, co klepie, ale sprawdźmy, no jest to przepotężna dźwignia i co robi Bill Conan? Czy on klepie? No chyba nie, on się obraca, no i niestety cały ten ból z tej akcji przeszedł teraz na nogi Blackjacka, no i jak to wykorzysta teraz Bill Conan? Widzimy, że kopnął Blackjacka, Blackjack to skontrował, teraz szykuje Jackhammer, ale czy uda mu się ta akcja? Widzimy, że nie. Bill Conan sprytnie kontruje tą akcję, ale co to się dzieje? Wladimir, przecież Wladimir został zwolniony, ja nie wiem, co on tu robi, no nie wiem, nie mam pojęcia, może ty wiesz, Tizek.
No widzimy, że tutaj Wladimir przybiegł do ringu i od razu wykonuje spear. Wykonuje on spear w swoim akcie kończącą na Blackjacku, no ale czemu sędzia tego nie wie? Czy sędzia jest jakimś Idiotą, ale nie! Dopiero teraz zauważyłem, przypomniało mi się, że jest to starcie bez dyskwalifikacji i Wladimir mógł czyście zaingerować w tym starciu. No ale teraz już mamy shut block od Billa Conana na Blackjacku. No i czy Blackjack się poda? No widzimy, że nie, ten obrócił się. Wyrzucił Billa Conana w bok, no i teraz już jeden podszedł do drugiego, mamy kopnięcie, no i niestety skontrowane i mamy od razu Conan Breaker, drugi Conan Breaker, akcja kończąca od Billa Conana i czyżby to teraz się zakończyło? Sprawdźmy, to mamy przypięcie. Dawaj sędzia, licz szybciej, jest 1, 2, no i czy będzie 3? Jest 3. Bill Conan zostaje pretendentem do pasa WTF na pay-per-view Last Call.
Myślę, że nasz prezes WTF to starcie uczynił bez dyskwalifikacji właśnie po to, żeby Wladimir zainterweniował. Tą nieczystą intrygą kończymy dzisiejsze WTF. Towarzyszyli Państwu profesor zapasów i Miczo.
Tizek.
The recognized symbol of excellence in sports entertainment.